Ja miałem pacjentkę kiedyś, poznałem kobietę w Chicago, która była święcie przekonana, że tak to jest w życiu, jak ją nauczono. Źli ludzie umierają. No i teraz się zaczęła historia, bo matka dostała raka i umarła. Później ojciec pił za dużo i też umarł. Później koleżanka wpadła pod samochód i umarła. I ona żyła teraz w konflikcie, bo to byli dobrzy ludzie ci, że umarli. A jej powiedzieli, umierają tylko źli ludzie. Mama była dobra, tatuś był dobry, no może tam za dużo sobie dawał w szyję, ale to nie znaczy, że od razu kara śmierci. No i koleżanka niewinna była, wpadła pod samochód i ona miała wielki konflikt, nie zgadzała się ze śmiercią, co uznała za niesprawiedliwość w stosunku do dobrych ludzi.
Właśnie o to chodzi.
Zobacz, jaki stan świadomości jest twojej córki, która kiedyś będzie mamą najprawdopodobniej. W jakim stanie świadomości przyjdą następne dusze, wybierając sobie taką mamę.
Tak jak mówisz.
Bo ja mam na przykład córkę, która niedawno się okazało, że już ma 40 lat. Ja jestem dziadkiem. Mój wnuk ma 20 lat. On już jest inaczej wychowywany, bo moja córa była inaczej wychowywana. On mi zadaje pytania, których ja na pewno nie zadawałbym nawet mojemu ojcu, który był lekarzem, mając 20 lat. Bo mając 20 lat, to ja chodziłem na konkursy i wygrywałem, wiesz, nagrodę, bo dobrze tańczyłem rock'n'rolla na przykład. I znałem na pamięć życiorys Elvisa. Choćby dla samej satysfakcji, że to jest niby z Ameryki, a za komuny to było krzywo patrzeli na to. To był inny stan świadomości. Dziewczynka ma 9 lat. Pomyśl, jakie dusze będą następne generacje.
Właśnie tak.
Tego procesu już, choć teraz opóźniają, robią różne inscenizacje nam, jakieś pandemie, jakieś uchodźcy, nachodźcy ze wschodu, z zachodu. Wpędzają ludzi w różne stany świadomości, manipulując ich uczuciami i ich oprogramowaniem, jakie od dzieciństwa otrzymali. Natomiast nasze dzieci już, moje już widzę, jak to idzie, ja słyszę, co ty opowiadasz, ja widzę przyszłość. Dzięki tej dziewczynce możemy już widzieć przyszłość. I kto tu pójdzie do lamusa? A ostatni stali się pierwszymi, a pierwsi definitywnie.
Ale pomysł.